Witam. Witam. Dzisiaj w temacie bulwersującym. Po prostu masakra. Jest taki starzec zdegenerowany, który się nazywa Kaczyński. To jest absolutna miernota i niebywały zboczeniec, sadysta, masochista, nie wiem, ale chyba masochista nie, bo nie ma takich zapędów jak Jan Paweł II, żeby w zniedołężniałości jeszcze się gdzieś tam czołgać. W każdym razie jest to niebywały zdrajca. Prawdopodobnie, dlatego że facet mówi coś takiego odnośnie patriotów, rakiet niemieckich, które, systemów antyrakietowych, które by nas miały bronić. Jest to super sprawa, pomoc od naszego sojusznika, na największego dobrodzieja od kilkudziesięciu, może więcej lat. Cała Polska funkcjonuje, żyje jakoś w miarę w dobrobycie dzięki Niemcom, bo większość pracuje nawet w takich antypisowskich, oszołomiarskich rejonach na południu kraju. Większość żyje z Niemiec, bo tutaj jest cienko w Polsce ekonomicznie. I mówi coś takiego, że rakiety niemieckie, o kurde, systemy obrony niemieckiej w Polsce, nawet jakby były wstawione, to Niemcy by nie strzelali, bo oni są po prostu coś tam, cokolwiek. To jest po prostu jakiś tam bełkot, no tak se można zawsze mówić, nie? Tamten człowiek jest niedobry, bo kiedyś go pijanego widziałem i nie wiem, i bardzo dawno temu, no, ale go w ogóle nie znam, nie? Teraz, nie? Albo jego dzieci teraz znam i one też będą takie same. No to jest po prostu zboczeniec, psychopata. Taki katol, ultrafaszystowski katol, który nie daruje nikomu nic. I tak jak mówię, do siódmego pokolenia coś tam. Także super miłosierdzie Jezusowe wykazuje, nie? Zgodnie z katofaszystowską nauką Bergogliów i Pawła Cwaniaczka, funkcjonariusza tajnej policji Sanhedrynu. Wielkiego kombinatora i też gościa, który na kasę leciał, się okazuje, a nie jakiś tam fiu fiu, nie? Myślimy. Dobra, wracamy do tematu. Takie coś, czy można przyjąć system antyrakietowy i czy Niemcy będą strzelali, to tym oczywiście takie analizy trzeba robić, nie? Strategiczne.
Przy czym myk jest taki, że coś takiego mogą tylko robić profesjonalni wojskowi, broń Boże, broń naturo nie wyznaczani przez pisowców, bo to są miernoty. Ci tych wszystkich, co pousuwali, dobrych ludzi wcześniej. I to musi się zebrać sztab i debatować pod przewodnictwem zwierzchnika sił zbrojnych, czyli taką osobą powinien być prezydent. Prezydenta nie ma, bo Duda nie jest prezydentem, jest wakat w Belwederze, a to jest po prostu oszust domniemany, nie? Który się tam wśliznął na nieuczciwych wyborach. <laughs> No i przy okazji jest człowiekiem ułomnym umysłowo. No takim, no po prostu według Piotra Tymochowicza bodajże, jak on z nim tam rozmawiał kiedyś, to mówi, że no to jest, cytuję tutaj, nie? Że to jest po prostu kretyn, <laughs> nie? No, ale to jest cytat, nie? Dla wszystkich zomowców. Także tak to wygląda. Tylko takie gremium mogłoby podjąć decyzję, tak jak się podejmuje decyzję, nie? Czy kierunek. Natomiast no, jestem głęboko przekonany, że nikt by na taki pomysł nie wpadł, żeby odrzucać taką ofertę. Nikt zdrowy na umyśle, tym bardziej, że myśmy w NATO prowadzili ćwiczenia razem z naszymi sojusznikami Niemcami. W związku z tym wniosek jest jaki z tego, bo to będzie krótki panel tu. Kaczyński to jest zdrajca, idiota, kretyn po prostu, który za wszelką cenę chce się utrzymać u władzy, bo wie, że będzie siedział razem ze swoim gangiem. I to go nie minie. Natomiast on ma w dupie, bo on wie, że 10-15 lat pożyje, to przepraszam za wyrażenie, na to, jak to się mówi, oddaje coś. No to <laughs> reszta takich, no po prostu ludzi ociężałych umysłowo, bez charakteru, z mentalnością żebraczą typu Duda, no będzie siedział długo. Będzie ostracyzm. Przecież nikt mu roboty nie ma, ja bym mu nawet pozamiatać nie dał. No, bo jest to człowiek, który nie potrafi według mnie nic zrobić. No, także tak to wygląda. No i jest oczywiście domniemanym przestępcą, także jego miejsce jest w więzieniu. Dobra, także tyle. Niestety tak trzeba było tu dzisiaj z górnego C trochę pociągnąć.